Jak personalizować pliki do SkryBota? Uruchom SkryBota, ustaw czułość mikrofonu tak, aby dźwięk było widać w zielonych plamach na wizualizacji i żeby nie wchodził na czerwony zakres. Następnie znajdź jakiś tekst, który wkleisz w okno SkryBota. Może być to Twój własny tekst, jakiś artykuł lub znajdź dowolny tekst w internecie, skopiuj go i wklej w okno SkryBota. Następnie rozpocznij nagrywanie pliku przyciskiem F trzy, nagrywanie bez dekodowania. Tuż po wojnie większość krajów Europy okupowanych przez Niemcy musiała uporać się z ogromnym problemem natury moralnej. Po nagraniu plik zostaje zapisany do folderu Results. Trzeba też zapisać plik tekstowy. Klikam Zapisz. W folderze pokazuje się plik tekstowy R T F oraz plik WAV. Pliki RAW nie są potrzebne. Takie zestawy plików należy wysyłać do poczta małpa przepisywanie i po jakimś czasie można otrzymać link do modułu akustycznego ulepszającego jakość rozpoznawania w SkryBocie do mowy.